Jestem tutaj po to, żeby mieć wpływ na życie, żeby kierować swoim życiem, żeby mieć też na to faktycznie e, odpowiedź, jak żyć, jak żyć lepiej e, i jak układać te swoje kolejne kroki i decyzje.
Oj, na warsztatach tutaj się dowiedziałem wielu rzeczy, które naprawdę są super, w tym jak polepszać swoją energetykę, jak utrzymywać stany, pozytywną wibrację i jak korzystać z życia, w tym też jak być szczęśliwym, no i jak ustawiać swoje życie tak, by wszystko płynęło w ten sposób, w jaki chcesz i żeby po prostu było ono według twojej myśli.
Na warsztaty warto jeszcze raz przyjechać z tego powodu, że nabywa się tutaj praktyczne umiejętności, które warto później wykorzystywać w życiu codziennym.
E, Moje wrażenia po warsztatach są mega pozytywne. Przede wszystkim e, no, czuć, że tutaj jesteśmy tą społecznością, czuć tutaj tego faktycznie drugiego człowieka, jest to o wiele e, bardziej takie namacalne niż przez internet, a, aczkolwiek czuć tyle samo mocy, a nawet i więcej, e, niżeli właśnie na co dzień.
To jest jazda bez trzymanki w pozytywnym słowa tego znaczeniu i każde warsztaty są po prostu wyjątkowe i fenomenalne i naprawdę e, warto skorzystać z takiej opcji.
Więc w zasadzie dużo się wydarzyło. Czułam, że przyjeżdżam tutaj, e, że będzie to jakiś taki mały przełom i był to wielki przełom. Więc zobaczymy, co z tego uda mi się utrzymać. Dla mnie bycie na takich warsztatach e, to właśnie wejście zupełnie z innego poziomu w medytację. Jasnowidzenie, sceny są dużo bardziej klarowne, dużo mocniej je odczuwam w takim dużym potencjale, w takiej dużej grupie. I właśnie ten fakt, że spotyka się znajome twarze, których nawet nie widziałam przez parę lat, więc no jest to nie, niezapomniane. I na żywo jednak też ma to inny wydźwięk dla umysłu, jest to coś takiego przełamującego go, więc no i zobaczenie Zbysia na żywo, wysłuchanie tego, to jest to, to jest ten aspekt, który, <laughs> dla którego się przyjeżdża. <laughs>
Warsztaty naprawdę mają super głębokie medytacje i naprawdę czasami wycina cię aż z tych warsztatów, co jest też z jednej strony fajne, z drugiej strony potem musisz sobie przypominać, co na nich było. Natomiast daje to na pewno motywację do tego, żeby przetwarzać i ponownie odtwarzać te treści i się uczyć dalej. Tak jak powiedziałem, każde warsztaty są unikatowe, przez co nie doświadczymy tego samego na każdych warsztatach. Te warsztaty, które obecnie teraz są w Łodzi, są czymś nowym dla mnie i naprawdę myślę, że będąc już drugi raz na stacjonarnych warsztatach, no to naprawdę jest tak, że Jest inaczej. Jest inna energetyka, są też inni ludzie, jest pozytywne <laughs> wibracje i naprawdę wszystko jest super.
Z medytacji na kanale Popko T V korzystam codziennie <laughs> tak naprawdę, teraz to już codziennie. Jeżeli chodzi o medytację, no to to jest klucz, bo tam doświadczam, doświadczam tych wszystkich sytuacji, które na co dzień e, mnie spotykają, ale też dużo takich rzeczy, które kształtują mnie mm, jako człowieka po prostu, bo faktycznie tutaj te medytacje sprawiają, że mogę przeżywać sytuacje, których na co dzień nie spotykam, ale spotykają mnie w przyszłości, one faktycznie kształtują to, jaką jestem osobą i widzę mega zmiany, bo ja już tak naprawdę wiele lat medytuję, ale ten ostatni czas to jest, kurde, moc, <laughs> jeżeli chodzi o to, co, co się dzieje z moim życiem. E, no i widzę takie faktyczne efekty, jeżeli chodzi o to, jaką jestem osobą, bo e, zawsze mi się wydawało, że jestem fajną osobą, ale teraz to e, dopiero jestem uświadomiona i widzę to, jak, jak wiele przede mną, i, ale jak wiele też za mną pracy, nie?
Polecam warsztaty Zbyszka Jana Popko z całego serca wszystkim, ponieważ sama osobiście uczestniczyłam i w warsztatach, i w webinarach, i w uzdrawianiu. I jest to po prostu ktoś, kto jest prawdziwy. Jego wszelkie właśnie takie spostrzeżenia, informacje, które ściąga z góry, po prostu pomagają mi na przykład, pomogły przestać się bać pewnych rzeczy, pomogły się przestać bać śmierci. Uzyskałam odpowiedzi na takie różne pytania, które zawsze zadawałam sobie, jak tam jest z drugiej strony, co tam się dzieje, a teraz to już po prostu wszystko wiem. Dodatkowo Zbyszek Jan Popko tak jakby informuje, pokazuje nam, albo przez niego, dzięki niemu po prostu sami widzimy, zaczynamy widzieć tą drugą stronę energetyczną, która nas po, po prostu niszczy. I żeby wiedzieć, co nas niszczy i jak się bronić, to właśnie to wszystko uzyskuję właśnie na warsztatach ze Zbyszkiem.
Tak samo uzdrawiania, które Jan Zbigniew Popko prowadzi, również są wspaniałe i pomogły już wielu osobom. Ja też również jestem tym przykładem, gdzie choćby moja wada wzroku, którą mam, yy, z plus półtora na każde oko zleciała obecnie do zero przecinek siedemdziesiąt pięć na każde oko i jest to naprawdę, yy, naprawdę duży progres.
Każdemu, któremu poleciłem Zbigniewa Jana Popko i usługę z mistrz bioenergoterapii, każdy poczuł się lepiej, każdy czuje różnicę.
Serdecznie polecam wszystkim przyjechanie na warsztaty oraz korzystanie z kanału Popko T V.
Można tutaj nauczyć się wiele.
Warsztaty ze Zbigniewem Janem Popką polecam każdemu, kto ma ochotę się rozwijać duchowo yy, oraz również ma ochotę ulepszyć swoje życie, poprawić relacje z ludźmi i uzdrowić się w ciele i duchu, to polecam każdemu.
Oczywiście ja polecam, polecam, polecam każdemu warsztaty ze Zbysiem, Zbigniewem Popko, w skrócie Zbysiu. Eee, no to jest niesamowite przeżycie, niesamowite poznać tego człowieka, zobaczyć, jak prowadzi, jakim jest, y, y, jakie ma poczucie humoru. To jest coś, co, co naprawdę no, mnie urzeka, zachwyca, że z jednej strony jest to mistyk, a z drugiej strony normalny, wspaniały człowiek o dużym kabareciarz, dokładnie, no kabareciarz.
Kabareciarz.
Także ja polecam, polecam, polecam.
To są jedyne warsztaty, jakie mogę polecić z całego serca. Jeśli szukacie prawdy o sobie i lepszego życia i szczęścia, to, to znaleźliście to.
Zdecydowanie polecam warsztaty, na żywo tym bardziej, ponieważ y, można naprawdę zyskać coś cudownego, coś niesamowitego. Życie zmienia się na lepsze, zdrowiejemy, jeżeli mamy jakieś przypadłości, to naprawdę dzieją się cuda, namacalne cuda, więc to jest w ogóle coś niesamowitego.
Warsztaty polecam regularnie, jeżeli chodzi o, o ludzi, w których widzę ten potencjał, e, ale zapraszam, bo e, to jest moc, to jest siła i faktyczna przestrzeń do zmieniania siebie i życia.